O, cześć, ja jestem Bendy. Oto, na, oto oglądacie nowy odcinek. Zagrajmy y, w Ratchet and Clank Tools of Destruction, y, bo dzisiaj y, pokażę wam dzisiaj y, coś, y, jakieś mody y, w, do Ratchet and Clank Tools of Destruction, które ja dostałem, dobrze? Wejdźmy y, na pauzę i wejdźmy na Extras Heads. O, tutaj mamy jakiś filmik. O, tutaj możemy wielkość głowy postaci naszej. Ale posłuchajcie, bo tutaj właśnie możemy zrobić sobie. Ale zróbmy na dużą. O rety, jaką my mamy dużą głowę w ogóle! Eee, <laughs> ale śmieszne. No nie. <laughs> Ale śmieszne. A jak zrobimy yy, olbrzymią głowę, hugę. O rety, jaka jeszcze wielka, o rety! <laughs> Jaką my mamy wielką głowę, ale śmieszne. Dobrze, napiszcie to w komentarzu, napiszcie. Jezus, dobrze, musi, napisz, napi, napiszcie to, to, to w komentarzach, że jeśli, jeśli podoba wam się ten odcinek, ale to jeszcze nie koniec. Jeszcze wejdźmy na Extras, a jak zrobimy yy, małą głowę. Kurde, jaką mam małą głowę! Jestem jakimś małym bobkiem może. Jestem chyba jakimś małym bobkiem. Jak? Jestem jakimś małym bobkiem. Jestem mały bobek. Jestem mały bobek. <laughs> Ale śmieszne. Dobrze, zrobimy na normalną. O, tutaj też mamy y, charakter concept, concept art. Tutaj właśnie odblokowaliśmy już. O, tutaj mamy wielkość głowy wrogów. Dobrze, tutaj jak tutaj zrobimy na dużą, jak idziemy tam, to, to zobaczymy, jak te wrogi będzie, jak te stwory będą miały duże głowy. O, ta, o tak właśnie mają te duże głowy. O rety, co tam chodzi? O, <laughs> ale śmieszne. Niesamowite to jest ekstra w ogóle. A jak zrobimy na małą? O rety, jakie mają małe głowy. Hej, a tego, a, a tego, a jego głowę tego robarara nie widać. Teraz te stworki to to są już jakieś małe bobki.
Ale dobrze, więc musimy y, wejść teraz tam, bo tam teraz coś będzie.
Pardon me, sir. Would you be interested in some authentic Lombax?
O tutaj, o tutaj właśnie sprawdzimy, czy będzie jakaś nowa zbroja. Wow, jaka nowa zbroja! Możemy ją sobie kupić. Okej. Robi się już. Ale ile jeszcze jest czas nagrywania? O dobrze, jeszcze jest. I tak właśnie mamy tą nową zbroję. Ale jak wejdziemy na ekstra, to tutaj sprawdzimy, że mamy ten filmik, którego właśnie tutaj mamy. Posłuchajcie, ale jak wejdziecie na ten filmik, to możecie kiedyś go sobie pooglądać. No to właśnie to już koniec odcinku, więc papa. Dobrze, jeśli chcecie łapkę do góry, to proszę bardzo, subskrybujcie nasz kanał. No to papa.